Pragnę zaprosić Państwa do udziału w trzecim Europejskim Forum Nowych Idei, organizowanym w coraz piękniejszym Sopocie. Forum jest jednym z niewielu miejsc, gdzie dyskutuje się o najważniejszych problemach społecznych i gospodarczych naszego kraju i Europy, o tym, jak je przezwyciężać lub przynajmniej minimalizować. Poszukuję najlepszych rozwiązań i te rekomenduję politykom. Szczególnie gorąco zapraszam Państwa na sesję poświęconą zmianom demograficznym na naszym kontynencie. Europa sześćdziesiąt plus, starzejące się społeczeństwo jako wyzwanie rozwojowe. Będziemy dyskutowali o tym, jak wobec przedłużającego się czasu życia człowieka zaspokoić rosnące potrzeby opieki medycznej, a także zabezpieczyć niezbędną pomoc osobom niesamodzielnym. Jak finansować te potrzeby? Głównym wyzwaniem rozwojowym jest stworzenie takich warunków dla osób starszych, aby jak najdłużej pozostawały aktywne. Dłuższe średnie życie oraz podwyższony wiek emerytalny to także wyzwania dla pracodawców, instytucji zabezpieczenia społecznego i kształcenia ustawicznego. Na pewno będziemy poszukiwali odpowiedzi na pytanie, jaki powinien być udział państwa, a jaki obywateli w rozwiązywaniu powyższych problemów.